1 złoty. Teraz.
<clears throat> Dobra. Ale czekajcie, bo to trzeba się psychicznie nastawić na ten moment. Dobra. Nie, chwila, najpierw chcę sobie zakryć.
Jezus Maria!
Spoko, ale nikt nie pytał.
Dobra.
Kubuś podkreślenie lat podkreślenie 6. 5 złotych. Kubuś plozę i dodaj do znajnik Kubuś podkreślenie lat podkreślenie 6.
<laughs> <laughs> Dobra. Nie ma co chyba. Dobrze, że leci w tle nuta z prawami autorskimi. Jak ktoś to będzie szotował, to mu zdejmie szota.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Senapaj. 3 złote.
Beka z was.
Nie doszedł donate za 100 złotych, smutna buźka, przepraszam.
Możliwe, że doszedł, ale jest straszna kolejka. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra. 8,1K. Ja pierdzielę. Bo mnie bardziej stresujecie. Toxic miał 3000 osób mniej. Dobra. No Jezus, czekajcie.
Dzisiaj.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Nie.
Adeusz. 2 złote. Ryj pokaż.
Dzień dobry, czat. Mogę już wyłączyć? Czy nie?
Spoko, ale nikt nie pytał.
Kapiszonek. 3 złote. Dawaj twarz, po pani mnie pyta, a ja do niej zeby poczekała, bo oglądam Jacooba.
Kapiszonek, no to ja bym polecał iść, żeby cię odpytała. Tam się ręce trzęsą, patrzcie. Mogę już wyłączyć? Możemy kontynuować streama? Aktualizacji.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Taki miał być stream.
Rururu. 1 złoty. Nyga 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 nyga.
Spoko, ale nikt nie pytał.
To jest kolejka donate'ów, ja pierdzielę.
Kiedy twarz? 3 złote. Kiedy twarz twarz kiedy twarz kiedy twar kiedy twar kiedy twar kiedy twarz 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 z.
Zastanawiam się, jaka jest... Nie, muszę zobaczyć kolejkę donate'ów. <clears throat>